My jesteśmy z pokolenia, które pamięta jeszcze czasy sprzed internetu. I jaki to różny był świat, nie? Jak bardzo nasze życie się zmieniło. I teraz dużo ludzi zastanawia się, jak zmieni się nasza cywilizacja, kiedy sztuczna inteligencja będzie coraz mocniejsza i będzie miała nowe zdolności i nie jesteśmy w stanie do końca ich przewidzieć. I warto właśnie chyba wrócić do tego czasu sprzed internetu, żeby sobie przypomnieć, jakie były ambicje, jak ludzie sobie wyobrażali, że internet połączy ludzi, będziemy ze sobą dobrze rozmawiać i stworzy się taka demokratyczna utopia samozarządzana przez ludzi. No ale dostaliśmy dezinformację, dostaliśmy bańki społeczne, polaryzację i no w zasadzie dyskusje internetowe w tym momencie są przepełnione konfliktami, nie służą dobrej współpracy obywateli, nie służą dobrej współpracy grup, które są zainteresowane wspólnym osiąganiem celów, nie? I no jak widać, samo się nie zrobi.
No nie zrobi, ale też są na to dobre sposoby. Przede wszystkim trzeba zacząć od dialogu, który jest konstruktywny i który pozwala uwzględnić interesu wielu stron i łączyć wiele nich też także w podejmowaniu decyzji. Tym właśnie od blisko dziesięciu lat zajmujemy się w fundacji i mamy na to już dosyć dobre, sprawdzone przykłady. W jakiś dziwny sposób akceptujemy teraz, że dyskusje i decyzje na temat nas dotyczące mogą zapadać bez nas. Przykład pierwszy, lepszy, politykę oświatową i edukacyjną dla młodzieży projektuje się bez uwzględnienia ich głosu. My jednak potrafimy robić to inaczej i posadzić przy jednym stole dyrektora, studenta, ucznia liceum, pracownika administracji publicznej, którzy razem i wspólnie decydują się o tym, jak ta przyszłość będzie wyglądać dla nich wszystkich razem. Wykorzystujemy do tego na co dzień różne metody bazujące na inteligencji zbiorowej i krytycznym myśleniu, a naszą wiedzę przekładamy też na budowanie technologii i aplikacji, która ułatwiać ma wspólne rozumienie, dyskutowanie, wymianę wiedzą do wielu ważnych teraz rzeczy związanych z tworzeniem polityk publicznych, ale też przede wszystkim eliminacji fake newsów.
Tak, i myślę, że to jest ważne, żeby sobie uzmysłowić, że to jest ten moment, w którym decyduje się nasza przyszłość. Pytanie jest, kto o tym będzie decydował. Czy będzie to decydowane za nas, tak jak się zazwyczaj to dzieje do tej pory, czy my będziemy współuczestniczyć w decydowaniu o wspólnej przyszłości? Czy stworzymy sobie infrastrukturę do dobrego dialogu po to, żeby te zmiany cywilizacyjne, które się toczą, prowadziły nas do cywilizacji dialogu? I to jest nasza misja i to chcemy z Wami osiągnąć.
Zbudujmy wspólnie cywilizację dialogu.